Dramat w Szczecinie trwa. Nasuwa się pytanie, czy Nilo Effori to bardziej wytrawna wersja legendarnego Vanny Ly? A także, jak Pogoń i Pan Mroczek dali się tak wykiwać? Niewątpliwie Pogoń Szczecin ma ogromne problemy. W ostatnim czasie klub przejął nowy właściciel, Nilo Effori, ale wygląda na to, że Brazylijczyk jest totalnym cwaniakiem. Wraz z jego przyjściem do drużyny mieli przyjść nowi inwestorzy, większe pieniądze i generalnie lepsze czasy, które miały wyrwać klub ze stagnacji. Tak się jednak nie stało, a przyszłość portowców stoi pod znakiem zapytania. Adam Krokowski, dziennikarz żyjący blisko Pogoni, twierdzi, że najgorsze dopiero przed nami. Krokowski powiedział na łamach Meczyków, że klub ma wrócić do Jarosława Mroczka, ale ten z kolei miałby oddać klub biznesmenom, którzy pożyczyli mu pieniądze. Wygląda na to, że Jarosław Mroczek jest trochę spanikowany i chciałby ratować sytuację. Są próby prawnego rozwiązania sytuacji, zwrotu akcji, anulowania transakcji. Podobno Mroczek zabezpieczył się na sytuację, gdyby pieniądze nie wpływały. Krokowski powiedział też, najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że Jarosław Mroczek wróci na chwilę do Pogoni, ale on nie chce prowadzić tego klubu na dłuższą metę. Jest zmęczony i wyczerpany. Klub trafi prawdopodobnie w ręce lokalnego biznesu, pana Zaborowskiego oraz innych pożyczkodawców. Niestety, będziemy mieli do czynienia z taką patologią, jaka ma miejsce w wielu innych polskich miastach. Pogoń będzie ratowana kroplówką z miasta. Słyszałem, że już odbyły się pierwsze rozmowy z magistratem w sprawie pomocy Pogoni. Klub na już potrzebuje dwadzieścia, dwadzieścia pięć milionów złotych. Wiele w kwestii Pogoni wyjaśni się w najbliższych dniach, może tygodniach. Na pewno w marcu powinniśmy wiedzieć, na czym klub i przede wszystkim jego pracownicy właściwie stoją.